Siemanko, tak jak zapowiadałem na ostatnim filmie, do którego link znajdziecie tutaj, dzisiaj chciałem przedstawić Wam swoją hodowlę. Hodowla znajduje się w Mińsku Mazowieckim, około czterdziestu kilometrów od Warszawy. Ulokowana jest w piwnicy o powierzchni około trzydziestu metrów kwadratowych. Aktualnie działa tutaj ponad sto trzydzieści zbiorników. Miejsca na regałach mam na około sto, około, może ponad sto czterdzieści, ale cały czas myślę o dostawieniu kilku nowych regałów tutaj na tej ścianie, którą zaraz zobaczycie. Przez co może liczba zbiorników zwiększyć się do około stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu. Litraże zbiorników to od piętnastu do czterystu pięćdziesięciu litrów, z przewagą zbiorników około czterdziestu pięćdziesięciolitrowych. Jeszcze taka krótka informacja odnośnie kalendarza, który widzieliście przed chwilą, skrawek, którego widzieliście przed chwilą. Wspólnie z autorem tego kalendarza doszliśmy do porozumienia, że pięć kalendarzy będzie przeznaczonych na WOŚP w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Aukcje prawdopodobnie będą wystawione na portalu Allegro i każdy będzie mógł sobie wylicytować ten kalendarz, wspomóc akcję WOŚP, ponieważ calutki dochód z tych pięciu kalendarzy, z tych pięciu aukcji będzie przeznaczony tylko i wyłącznie na WOŚP. Regały wykonane są z drewna konstrukcyjnego o wymiarach siedem na cztery i pół centymetra. Regałów łącznie jest dwanaście, z czego jeden metalowy spawany. Regały mają różne wymiary, ponieważ dopasowywałem sobie tutaj do tego pomieszczenia, aby wykorzystać jak największą powierzchnię. W hodowli utrzymuję temperaturę około dwudziestu trzech stopni. Niestety temperatura wody jest troszeczkę inna, ponieważ na dolnej półce mam temperaturę dwadzieścia jeden stopni, na środkowej dwadzieścia dwa stopnie, a na górnej jest dopiero dwadzieścia trzy stopnie. Zapytacie pewnie, dlaczego utrzymuję taką temperaturę. Według azjatyckich hodowców przy temperaturze w okolicach dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch stopni uzyskuje się więcej samic od samców. Jest to proporcja około sześćdziesiąt do czterdziestu procent.
Za uzyskiwanie wody R O odpowiada u mnie filtr Aquamedic. Składa się on, po kolei może Wam powiem, składa się on tak, z filtra sendymentacyjnego pięć mikronów, z filtra z węglem aktywnym, dwóch membran o, o wydajności dwieście G P D, następnie jest żywica i na koniec dodałem jeszcze filtr sedymentacyjny pięć mikronów. Następnie zamontowany jest zawór czterodrożny, który odpowiada za to, żeby woda nie przelała się z, jak napełni mauser. Filtr ma wydajność około dwudziestu litrów na godzinę. Taka, ta, taka wydajność mi wystarczy, ja nie potrzebuję szybko wody, dlatego nie potrzebuję też dodawać pompy czy, czy większych membran. Aczkolwiek mam, mam pompę, więc jeżeli będę potrzebował, to mogę w każdym momencie ją podłączyć. Napełnienie takiego mausera, który ma pojemność sześćset litrów, większy niestety nie wszedł mi tutaj do piwnicy przez wąski korytarz. Napełnienie takiego zbiornika zajmuje około trzydziestu godzin. Ale ja odpalam sobie, odpalam sobie filtr i, i, i mogę sobie stąd iść, ponieważ woda mi się nie przeleje, a filtr zostaje zamknięty dzięki zaworowi czterodrożnemu. Więcej o filtrach R O powiem Wam na, na, na którymś filmie, ponieważ zamierzam wytłumaczyć Wam zasadę działania, jak dobierać sobie wkłady, czy membrany, czy żywica jest nam potrzebna, czy też nie. I to wszystko, to wszystko postaram Wam się objaśnić na tyle, na ile pozwala moja wiedza, na jednym z kolejnych filmów. Za oświetlenie wszystkich akwarium u mnie na hodowli odpowiadają najtańsze belki garażowe L E D o długościach sto dwadzieścia i sto pięćdziesiąt centymetrów. Tak mi tutaj pasowały do regałów, więc, więc takie kupiłem. sto dwadzieścia centymetrów ma moc bodajże trzydzieści pięć watów, a sto pięćdziesiąt centymetrów ma moc czterdzieści pięć watów. Może nie jest to najlepsze oświetlenie dla roślin, ale krewetkom to wystarczy. Rośliny też w miarę sensownie rosną, nie ma jakichś mega przyrostów czy, czy bąblowania. E, ale, ale ja skupiam się na krewetkach, więc e, najważniejsze jest dla mnie e, dobro krewetek. Rośliny są, są tylko e, współlokatorami moich akwariów. Za dostarczenie powietrza do całej filtracji odpowiadają dwie pompy L, Resun L P sto. W zapasie mam także pompę o trochę większej wydajności, to jest pompa Charles Austin E T dwieście. Powietrze do zbiorników dostarczane jest za pomocą instalacji z rurek pro-, polipropylenowych zgrzewalnych dwadzieścia pięć milimetrów. Instalacja jest tutaj z tyłu, z przodu mamy instalację do napełniania wody.
Za nalewanie wody odpowiedzialna jest oddzielna instalacja, którą widzicie tutaj. Instalacja jest zrobiona na rurkach o przekroju dwudziestu milimetrów. Dołożone są zawory, y, używane do nawadniania ogrodu. Następnie ten cały system nie jest jeszcze skończony, dlatego, dlatego, dlatego nie mogę Wam zademonstrować, jak to działa. Do tych zaworów przyczepione będzie albo redukcja na wężyk akwarystyczny sześć milimetrów, taki do, od filtru Ferro i będzie założony pływak, lub też będą założone zawory spłuczkowe i będzie to wtedy zrobione na instalacji jednej drugiej cala. Ponieważ jest to piwnica, spływ do kanalizacji jest tutaj powyżej podłogi piwnicy. Musiałem zastosować pompę, która tłoczy wodę wyżej, aby była odprowadzona do kanalizacji. Do niej zbiegają się rury, które są prowadzone pod całymi regałami. Tak jak tutaj widzicie po prawo i po lewo, te, te rury są odprowadzone pod regały. I do tych rur wpięte są węże, które są odprowadzane ze zbiorników. W każdym zbiorniku jest, jest przewiercona tylna ściana, tak abym mógł robić automatyczne podmiany, znaczy półautomatyczne podmiany. Żeby zrobić podmianę, żeby spuścić wodę do podmiany ze zbiornika, wystarczy, że przekręcę ten zawór. Mogę Wam zademonstrować. I woda już, woda już płynie do, do kanalizacji. Na hodowli pracują trzy typy filtracji. Aktualnie widzicie podżwirówki, którą mam w czterdziestu zbiornikach. Tutaj widzicie nietypowy sposób filtracji, ponieważ jest tutaj gąbka, woda przelewa się przez gąbkę, trafia do pierwszej komory, w której znajduje się ceramika. Następnie przez kolejną gąbkę trafia do drugiej komory. Ja w tej drugiej komorze nic nie mam, a z tamtej komory już trafia prosto do zbiornika. Mam też kilka zbiorników prowadzonych na filtrach gąbkowych. Tutaj akurat macie corner jety, ale mam też kilka zbiorników na U-jetach, trójkach. Takich zbiorników jest około dziesięciu. Tutaj widzicie już klasykę. Hamburg na gąbce grubości pięć centymetrów o ziarnistości czterdzieści pięć lub pięćdziesiąt P P M z własnoręcznie robionym kominem, zasilanym powietrzem z, z ogólnej instalacji. Tych zbiorników z, z, z hamburgami mam około osiemdziesięciu. Parametry, jakie utrzymuję na hodowli, to P H pomiędzy cztery i siedem a pięć i trzy. Jeżeli już z czasem P H w zbiorniku podskoczy do sześciu lub przewyższy sześć, dla mnie jest to znak, że, że, że zbiornik należy zrestartować. Oczywiście obserwuję też krewetki. Jeżeli krewetki mają się dobrze, rozmnażają się i tak dalej, to, to, to wtedy zostawiam, ale obserwuję bacznie ten zbiornik, czy nic złego się z krewetkami nie dzieje.
Za takie P H, e, odpowiedzialne też jest w głównej mierze podłoże oraz woda R O, jaką zalewamy zbiorniki. Ja podłoża akurat w większości używam, w dziewięćdziesięciu procentach zbiorników używam tej A D W R dwa z pomarańczowym napisem. Pokazuję Wam, żebyście wiedzieli, o którą dokładnie, e, o którą dokładnie chodzi, ponieważ, ponieważ jest, jest teraz tutaj dużo, dużo nieporozumień. Ta Ada ma nawozy dodatkowo w woreczku w formie peletu. Ja oczywiście zalewając zbiorniki tego nie stosuję. Na hodowli mam też A D dwa, tą ze złotymi napisami, ale to są, to jest około tam cztery, cztery zbiorniki chyba jest na A D a na A D dwa, jeden zbiornik na, mam na Master Soilu, dwa na starym B W S-ie. Zostały mi też jakieś zbiorniki na Shirakurze i na Iście, ale, ale te zbiorniki już są do restartu. Do mineralizacji wody w, w, przy podmianach czy przy zalewaniu używam Sól Prism. Ja używam akurat tutaj G H plus B Premium. Dodatkowo przy podmianach czy odpalaniu zbiorników używam dwóch produktów. Oczywiście oprócz bakterii. Ja używam tutaj Pure Shrimp Color oraz Fulvo z Krewetkarium. I na co dzień, na co dzień do zbiorników nie używam nic więcej. Wiadomo, przy zalewaniu są to, są to bakterie, ale, ale o tym i o dodatkowych produktach, jakie stosuję przy zalewaniu, pokażę Wam na jednym z kolejnych filmów, gdzie będę zalewał zbiorniki zarówno dla krewetek Caridina i dla krewetek Neocardina. A teraz zapraszam Was na spacer po hodowli. Jak możecie zobaczyć, od razu naprzeciwko wejścia jest stół do pakowania. Tutaj macie regał z najdłuższymi półkami, ponieważ są to dwie półki po sto sześćdziesiąt centymetrów. Tutaj mamy jedną stronę wyspy oraz jeden metalowy regał z dużymi zbiornikami na Neocardinę. Tutaj macie czterysta litrów z, z Yellow Neon, czterysta pięćdziesiąt litrów z Blue Dimery oraz jeden pusty zbiornik, który czeka na zalanie. Tutaj macie jedną stronę wyspy. Zrobiłem też Wam kilka takich przejść po półkach, żebyście mogli zobaczyć, jak wyglądają zbiorniki w środku. Tutaj akurat na tej półce mam zbiorniki tylko z filtracją gąbkową. Tutaj macie już dwie półki z hamburgami, zbiorniki mają około pięćdziesiąt litrów. Tutaj macie puste zbiorniki, które będziemy zalewać prawdopodobnie na kolejnym filmie. No i tutaj, tak jak mówiłem, ten najdłuższy regał, półki mają około sto sześćdziesiąt centymetrów długości. Tu też jest jeden niezalany zbiornik, który będziemy zalewać już niedługo. Tutaj macie ścianę, na której znajduje się najwięcej zbiorników. Tutaj jest regał z czterema segmentami. Jest tutaj około sześćdziesięciu zbiorników.
Tutaj możecie zobaczyć drugą stronę wyspy oraz jedyny zbiornik, w którym mam ryby. Tutaj akurat są kirysy, zobaczymy, co będzie więcej. Tutaj mogliście zobaczyć jedyne wolne miejsce, jakie zostało mi na, na nowe zbiorniki. Tutaj macie też jeszcze zbiorniki, które będziemy zalewać oraz, oraz cały rzut. Tutaj macie półkę z najmniejszymi zbiornikami, jakie mam na hodowli. Używam ich do przetrzymywania krewetek przed wysyłkami. A tutaj już cała półka z filtrami podżwirowymi. Dodatkowo są tutaj też udżety, bodajże dwójki. Niektóre zbiorniki mają prawie dwa lata lub, lub półtora roku, więc i, i wszystko się kręci tak jak trzeba, więc, więc uważam, że jest ok. Tutaj delikatne zbliżenie na, na, na czerwone spotted heady, deep blue bolty, jedno z, z nowych stad. Tutaj też blue bolty oraz, oraz pandy. Niestety nie mam gimbala, więc ten obraz jest taki trochę szarpany, ale postaram się, postaram się w następnych filmach już, już, już nagrywać to wszystko gimbalem. Tutaj macie już zbiorniki z tej najdłuższej ściany. Tutaj akurat Galaxy Red, które selekcjonuję pod kątem wzoru Snowflakes. Tutaj widzicie szesnaście zbiorników po dwadzieścia litrów, których używam albo do krzyżówek jakichś swoich takich wymyślnych, albo też do, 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 do selekcji. No i cała ściana od tyłu. I to by było na tyle ze spaceru. No cóż, pokazałem Wam swoją hodowlę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, zostawcie subskrypcję lub lajka, na pewno zmotywuje mnie do kolejnych filmów. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zostawcie komentarz pod filmem lub napiszcie do mnie wiadomość prywatną. Widzimy się przy następnym filmie. Mam nadzieję, że będzie to film z zakładania zbiorników. Na dzisiaj to tyle. Cześć!